Siemanko, witam serdecznie na kanale Xtreme Yasha. Dzisiaj jedziemy do Krasnego Stawu. Krasny Staw to jest takie zagłębie paralotniowe, mogę bez kozery powiedzieć, a przynajmniej w województwie lubelskim, znane z takich festiwali paralotniowych jak na przykład Chmieloty. Jedziemy tam, gdyż Stowarzyszenie Paralotniowe Krasnystaw organizuje szkolenie PP i chyba PPG. Dowiem się na miejscu i być może uda mi się wcielić w rolę kursanta. Także zapraszam do oglądania. O, proszę bardzo. Jesteśmy na miejscu przeznaczenia. Nie ma żadnych glajtów w powietrzu, chyba przerwę mają, chyba termicznie się zrobiło. Zaraz się dowiemy, co tu się wyprawia. Na ziemi ćwiczą, jest ground handling widoczny. No fajnie, fajnie. Już tutaj koledzy na mniejszych tak zwanych kajtach ćwiczą. Pięknie. I gol! Zatem dzisiaj wcielam się w rolę kursanta. Właśnie będę tutaj ćwiczył ground handling z chłopakami. Tam na załączonym obrazku widać, kolega sobie ćwiczy. Pięknie. A tam w oddali już kolega na pełnowymiarowym skrzydle. No i dobra. O, jak pięknie. Już wiaterek trochę słabnie, czekamy, później będą hole. I jak idzie trening?
No może być.
Może być.
Chyba skrzydło jest nad głową, to
Jest dobrze.
chyba się udało.
Dziękuję.
Proszę.
Dobra, też sobie zrobię trening. Tylko muszę postawić kamerę w jakimś dobrym miejscu. I już sobie będę ćwiczył. Coś takiego. Nie ma wiatru, wyzerowało się, więc idziemy na wyciągarkę. No, wiaterek trochę siadł, więc idziemy na hole. Cały kolorowy korowód przede mną. Będzie fajnie.
Tu jeszcze ustawiamy liny, szykujemy naszego nowego kursanta Igora. Igor oczywiście lata docelowo, także z dozą ostrożności pierwszy hol mu zrobimy, będzie szło dobrze, bierzemy go po prostu na maksa. Pilot za chwilę będzie gotowy. Pilnujemy kierunku za wyciągarką, wiesz, na czym to polega. Oczywiście sterowanie, odchodzimy w którąś stronę, powiem lewej 5, to lewą i trzymasz tą lewą. A skrzydło obiera kierunek, podnosisz do góry. Jeżeli jeszcze raz ucieka, przytrzymujesz delikatnie, tak? I obieramy cały czas kierunek po prostu na wyciągarkę, ok?
Okej.
Gotowy możemy?
Tak, gotowy?
Ok, Grzesiu, pilot gotowy, jazda, jazda, jazda. Wyciąg, puść taki bieg.
No to tak wygląda mniej więcej szkolenie na paralotnie, etap pierwszy. Znajdujemy się w Krasnymstawie, teraz chwilę możemy popodziwiać widoki. Tam chłopaki się holują. Opa, tutaj troszkę nas zakołysało, ale to nie jest wielka sprawa.
Dziękuję. Teraz zrobimy element drugiego etapu, czyli założymy uszy i speeda.
Igor teraz nam zademonstruje, jak będziemy latać na uszach i na speedzie, tak?
Jak speeda się zakłada.
Chłopak już lata docelowo, także możemy już sobie tutaj na to pozwolić. Teraz tak, bierzesz sterówkę, w normalnym locie trzymamy sterówkę. Tu mamy taśmę A i taśmę A', jak pamiętacie, tak? Pilot, zakładając uszy, łapie taśmę tak, zaciśnij i najpierw jedną stronę zagina, potem robi to samo z drugą.
Mhm.
Sterówki oczywiście trzymamy w rękach, lecimy na uszach, czyli zmniejszamy powierzchnię skrzydła o jakieś tam 20-30% A'.
Które taśmy? Przepraszam.
Czyli te wyższe,
Czyli te, tak?
Nie,
Nie.
o tutaj
te
Te.
trzymamy.
Mamy założone uszy i lecimy na...
drugie. Raz jedną, raz prawą.
Tak, raz jedną, raz drugą. Trzymamy to i teraz już tak jak zauważcie, straciliśmy sterowanie sterówkami, czyli teraz tylko balansujemy ciałem. Jeżeli chcemy skręcić w którąkolwiek stronę, musimy ciężar ciała przenieść. Prostujemy się, lecimy na wprost, z drugą stronę skręcamy i tak dalej. Najpierw zakładamy uszy, wciskamy speeda, lecimy, jest wszystko ok.
Mhm.
Chowamy speeda, odpuszczamy uszy.
Mhm.
Ja będę zresztą podpowiadał. Dobra, jest ok. Możemy lecieć?
Tak.
Ok, pilot gotowy, jazda, jazda, jazda. Jazda, jazda, jazda. Wiatru nie ma, czyli siadamy gotowi.
No. Ach.
Zatem tak wygląda szkolenie paralotniowe. Oczywiście przedstawiłem Wam to fragmentarycznie, bo żeby przekonać się, jak to tak naprawdę wygląda, trzeba wziąć i zapisać się na kurs. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!